A ostrzegam, że te ujęcia będą tylko i wyłącznie dla koneserów naprawdę bardzo długich pociągów i dla ludzi, którzy mają dużą dozę cierpliwości. Bo z tego, co widzieliśmy, jak go mijaliśmy w górach, nawet mi zadzwonił, to ten pociąg zapowiada się na dosyć spory. W ogóle tak nawiasem mówiąc, to są bardzo nowe wagony, jedne z najnowszych, które są zrobione dla TTX, te, które mają właśnie te podwójne kontenery na sobie. To są te najnowsze wagony, Elżbieta. Te żółte.
Te żółte.
Tak.
To te, co wczoraj je złapałeś.
To, co je wczoraj złapałem, podobna idea.
To jest ta nowa konstrukcja. Okej.
I tak jak mówię, ten film jest dla koneserów. Będzie trwał czas jakiś.
Bo pociąg jest bardzo długi. Już mówiłeś?
Mijaliśmy go, tak, mijaliśmy go w górach i trochę go będzie.
O.
Oczywiście będzie na YouTubie i mam nadzieję, że się wyrobię w limicie filmu mniej niż fabularnego.
<laughs> To 53 to są najdłuższe te...
Tak, tak, a tu 40 są, to są te krótsze.
Tak, 40. A 48 jeszcze mówiłeś?
Tak, rzadko bywają.
Aha. Pytanie, 53 stopy to jest jaka długość?
No to z grubsza trzeba podzielić na 3.
12 metrów?
Jakoś tak.
Nie, do 33.
33, więcej.
Więcej.
53 stopy, tak. No 53 stopy z grubsza to jest 3 stopy to jest mniej więcej 1 metr.
12, 42, 15.
To jest 65, 16, no w każdym razie jakieś 16 metrów, 17.
Dużo. A te są inne, te są niebieskie, to jest inny przewoźnik, rozumiem, ma tą platformę, tak?
Może być tak, tak.
Bo TTX to jest przewoźnik po prostu.
Tak, ale generalnie te wagony są, jak widzisz, na nich jest napisane DTX albo DTTX, albo...
Aha.
To jest firma, która je produkuje i która je wynajmuje innym liniom kolejowym.
A, okej.
Bo linii kolejowej się może nie opłacać mieć taki park wagonowy.
Aha.
No więc znalazła się firma, która, tak jak ta na przykład TTX, która produkują te wagony dla nich, a później inne firmy, tak jak CN czy CP, wynajmują od nich.
Aha, wynajmuję. Aha, okej. I się to opłaca?
No, skoro funkcjonuje od tak dawna, to wychodzi na to, że tak.
To się opłaca.
Tak jak mówię, film jest dla...
Aha, tutaj puste jadą.
Tak, tutaj lecą puste, ale za chwilę lecą pełne.
O, tam jest jakaś.
Wagonów chyba nie ma co liczyć, a jeżeli ktoś ma ochotę, to chętnie niech mi napisze, ile ich jest.
Ja nie będę liczyła.
I powoli zbliżamy się do końca.
Niemożliwe.
Tak. No, kanadyjskie pociągi znane są z tego, że potrafią osiągać długość do 4,5 km.
O. I to była tylko jedna lokomotywa?
Tak.
To aż dziwne.
To aż dziwne. O proszę, i tu jest końcówka. I to były zdjęcia z Kamloops. Kamloops w tle.